Witam w nowym odcinku. Dzisiaj szykujemy materiał na dach. Z tego będą krokwie. Porządny materiał, stuletni, prawie że. Z tego będzie 3, z tego jedna, jeszcze za stodołą mam dwa belki. Z tego będziemy mieli gotowy materiał na krokwie. Trzeba będzie jeszcze jedną murłatę dokupić na tą stronę i kontrłaty i łaty. Kaczki! Macie jedzenie? Macie jeszcze. Co? Macie. Ale duże kaczory już porosły. Wodę macie? A wody nie macie. Dobra, wodę trzeba nalać. No niestety. Musimy wykorzystać to, co mamy. Mamy główny belek, który będzie zamocowany 4 śrubami do ściany w stajni, w tym garażu na szczycie. Mamy 4 krokwie i dwie jeszcze trzeba dokupić. Jedną murłatę i łaty. No i co? I zaczynamy robić dach. Z tej strony ściągnąłem ten szalunek. Nad oknem tak samo. Tutaj jest tylko taka jedna dziura się została. Nie wiem czemu. Ale tak poza tym to wszystko jest spoko. Tutaj będzie ta murłata. Już dałem tutaj żyłkę. I akurat wyjdzie na tym belku drewnianym, czyli pół będzie w murze, a pół w drewnianym belku, tylko trzeba... Właśnie tutaj już mi wiertło weszło do belka. Tyle jest muru. I teraz trzeba się przywiercić wiertłem do drewna przez ten belek. No tyle braknie do końca. Weźmie się jakiegoś druta i się przybije po prostu przez to drewno. No i tyle. Dobra, dajemy tego belka na górę. I go tu musisz przejąć. Czekaj. Weź sobie go tako i idź z nim tam. Czekaj, bo śruba. Podnieś. Druga śruba. No nie, stań sobie na tamtą deskę i idź z nim po prostu. Ci go tu jakoś lekko będę podnosił. Czekaj, ja sobie wejdę do środka.
Druty weź, bo spadają.
Ale próbuj go tu osadzić. O. Tak ma iść.
Tak.
Patrz, idealnie. No tu jest troszkę, wiadomo, on jest troszkę wygięty. Ale jak go dasz tak, o, patrz, jest idealnie. Normalnie.
No dobra.
No tutaj jest krzywy, bo to na słupek. Ale tutaj to jest równiuteńko. Dobra. Ty go stań sobie na środku, a ja będę wiercił dziurę z drugiej strony. Belek już zamocowany na śrubach. Troszkę nam tu krzywo powychodziło. Przyjechaliśmy z materiałem z tartaku. Ale burtę mi kurna wygięło cało. Tutaj cała deska odpadła. Rozwaliło mi przyczepkę. Trzeba było bez burty jechać. Przyjechała Karolina.
Siema.
Będzie nam pomagać w budowie dachu.
Tak.
To jest cieśla profesjonalista.
Przyjechała pani inspektor. A tak, dokładnie zawodowiec jakby.
Tak. To co, Karolina, co to jest?
To jest drewno.
Murłata. To są krokwie, tam to są łaty.
Drewno. No ja wiem.
Tak?
Sprawdzałam twoją wiedzę.
To trzeba dźwignąć tam na górę. Tam już przykręciliśmy. Jeszcze jest jeden belek, to będzie drugi.
Widzę. Dobrze.
Na to będą krokwie.
Dobrze.
Tak?
Ja to tam wniosę.
Tak?
Tak.
Ja nie widzę w ogóle gdzie śruba.
Nie kurwa, gówno. Dziwnie.
Nie wiem, kto to mierzył.
Nie ma kąta pustego, tylko krzywo trzeba było ciąć, nie? Co ty Michał gadasz?
No jest dobrze teraz.
To teraz jest dobrze, bo ja kąt inaczej zmienię. Przecież. Tu tam ja zaznaczę, tu tam zaznaczę.
Aha, to jest jakoś... Tu jest dziura z tej strony, a tu jest dziura z tej strony.
No to i co ja tu poradzę?
Jak ty to gdzieś? No tak będzie, no trudno.
No Michał, bo się nie znaczy, tylko się na oko żnie, no to tak jest.
Jak się nie znaczy? Do tamtego belka ucięliśmy.
No dobrze.
I czego tu jest taka dziura?
No a no właśnie, czego to taka dziura?
Nie wiem. A tam z drugiej strony. Ktoś tu się pomylił w obliczeniach i musiałem jeszcze jedną krokiew dokupić. Bo nam zabrakło jednej. Trzy już zamontowane. Wycięte.
Jeszcze 3. Już, za głęboko, nie. Pół centymetra za dużo.
No dalej, nie tylko dach. To jedyne z tego się strzela.
Jak nie, ja tu będę... Trzymaj.
No czekaj, ja zobaczę, czy
Przesunął się. Krokwie przybite. W miarę prosto to wyszło. No i co, na dzisiaj kończymy. A jutro folia, kontrłaty i łaty. I później czekamy na blachę. Jak to wygląda? To trzeba obciąć te krokwie. 60 wystarczy? Może być. 10 centymetrów.
Może dać 70.
60 wystarczy. Co tam kiciek? Kiciek. Tak, piesek, nie ruszasz kotów. Koty się ciebie nie boją nawet. Tak? Jest kot? Jest kot? Johnny? Jest kot? Tak? Ty lubisz kota. Tak, lubisz kota. Kot się ciebie nawet nie boi. Kładziemy teraz folię na krokwie. Tylko trzeba tu przerzucić przez to. Czekaj, ja wejdę najpierw. O. Teraz ty.
Masz tam pół metra?
No na pewno.
No to jeszcze możesz podciągnąć, o. A ty wyrównaj. Kontrłaty już położone. Po jednym gwoździu połapane. Teraz muszę tu wejść i podobijać. Ty sobie pomierz i podocinaj tę resztę. To chyba wszystkie równe to.
No te jedne są 89. Tam będzie tak lekka przerwa.
Wstawiliśmy tutaj to okno. Mogliśmy wcześniej wstawić, bo nam strasznie tutaj wiało i podrywało tą folię. Ale okno się trzyma, na pewno nie wypadnie. Teraz co? Łaty.
No i trzecia by pasowała aż tam.
Zaczniemy sobie pierwszą łatę, a później już do góry sam będę leciał. Trzymaj. Koło gdzieś. Ty jesteś pomocnik dekarza.
Kurwa, deka.
Cieśli. O, ja już tu wychodzę i jestem jak gość.
No daj tę miarkę swoją. No.
Bo jak tu gorąco na tym dachu.
Wszystkie łaty przybite. Prawie równo. Nie jest źle. Dam tą folię, żeby się woda nie skraplała. Tutaj okno wstawione. Tutaj trzeba zrobić deskę od tamtej strony, zarzucić cementem i szczyty. Jeden i drugi szczyt dzisiaj wymurujemy. No i w sumie drzwiczki zostaną do zrobienia i kaczki tu mogą już siedzieć, tylko trzeba tutaj wyzamiatać, wysprzątać. No i może dzisiaj to zrobimy, dopiero jest chyba 11. Idź, a ja tu muruję. Murowanie szczytów. Grzebieniem wszystko. Na grzebień, na grzebień. Jest zrobione. Już spadnie, czy nie? A, chyba nie. O, jak to fajnie idzie. Urra, jak to pierdolnie, zaraz ze mną. Gitara. Takiego puknąć. Jeden szczyt wymurowany. Drugi tak samo już skończony. Ojciec tu działa, drzwiczki. Prawie zrobione. Ja dwa szczyty wymurowałem, a on dopiero trzy te z futryny <laughs> zrobił. Ten szczyt tak samo już wymurowany. I teraz idę od środka, pozarzucam tu resztę. Troszkę więcej rozrobiłem. Jeszcze nad oknami trzeba zrobić. Tak jak mówiłem, szczyty już wymurowane. Tutaj szyby, okna pozakładane. Tutaj tylko pozakładać. W środku już wykończone. Tutaj nad oknem jeszcze tylko zatrzeć. Okna pomyć. Tam już zrobione wszystko. Tutaj, tutaj, tutaj. Z tej strony tak samo. Szczyt już zaklejony, porobiony. No i gotowe. Zostały tylko drzwiczki i blacha. Ale blacha za parę dni dopiero. Drzwiczki jak się zrobi, okno się wstawi i tutaj już mogą kury siedzieć. Tutaj się pozamiata, słomy się rzuci i będzie. Tak to się prezentuje. Drzwiczki już prawie gotowe. Tylko deskę dać, zawiaski i tyle. Okna się błyszczą, pomyte wszystkie.
Tutaj tak samo jak w domu. Tutaj wykończone. Siatka, bramka. Tutaj się wchodzi. Ona się tam blokuje. Tutaj już wszystko zrobione, drzwiczki zrobione. Drzwiczki się z tego poziomu zamyka. O, cyk. Sięga się, otwiera. Kury wchodzą. Teraz jeszcze w środku pokażę. Zapraszam do nowego mieszkania. O, kury tutaj siedzą. Co tam kury? Tutaj już otwarte. O, kurki już się zapoznają z nowym terenem. Słomy już narzucałem. Ale szkoda, takie fajne pomieszczenie. Ale trudno. Będzie tu kacznik. Tutaj będą kaczki siedzieć. Tu nie będzie nic. Tu będzie tylko wylęgarnia. Na następny rok. To będzie klatka. To będzie inkubator. Jeszcze tylko blacha. Tak poza tym to wszystko zrobione. Ale tu przestrzeń. Bo tu jest 15 metrów w środku. Niecałe. Fajnie jest tutaj. Jeszcze tylko jakieś jedną świetlówkę trzeba tutaj rzucić. I tyle w sumie. Nie ma tutaj co szukać. Za jakiś tydzień albo dwa kupię kaczki. Chyba 50 sztuk plus moje, bo jeszcze jest 27 jajek w inkubatorze. Nie wiem, koło setki planuję tych kaczek staropolskich mieć. A ile będzie finalnie, to nie wiem. No i co, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.